I raise my flag, down my clothes. It's a revolution, I suppose. We're painted red to fit right in. Whoa. I'm breaking in and shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking up.
Hej, cześć, siemanko, cwanki, z tej strony Robinskateboard, to zagrajmy w Gothic 3 z dodatkami. Witajcie w kolejnym odcinku z tej zacnej serii. Dzisiaj, moi drodzy, ruszamy na pozostałe dwa grobowce, oczywiście, nie obozy, żadne obozy, bo zobaczyłem obóz bandytów, już chciałem obozy czytać. Ostatnie dwa, które znajdują się po prawej stronie, czyli będziemy musieli udać się na sporą wyprawę. Nie ma niestety bliższego miejsca niż klan Młota tam, żeby się dostać, więc będziemy startować stąd. Miejmy nadzieję, że uda nam się załatwić już dzisiaj te dwa grobowce i będziemy mieli spokój z grobowcami i już będziemy mogli sobie dalej tam jakoś grać i w ogóle. Więc co? Wow, 75 doświadczenia. Tak nagle magicznie, nie wiadomo skąd. Okej, fajnie. Nie wiem właściwie za co, ale zawsze coś. Czekajcie, tu jakiś wojownik coś przy sobie miał. Oczywiście lagi, jak to zwykle na początku. 4 korzenie lecznicze. Wow, całkiem nieźle. Jak na jakiegoś tłustego orka. Yeah. Dobra. Lecimy cwaniaki. Dzisiaj trochę później odcinek nagrywam, niestety nie tak, że sobie wstałem i taki świeżutki, milutki Robinek nagrywa odcineczek i w ogóle. Tylko dzisiaj taki Robin po całym dniu ciężkiej walki ze światem po prostu. Więc jeśli bym coś strzelił, jakąś gafę, głupotę lub powiedział coś dziwnego, to przepraszam z góry oczywiście, bo no różnie bywa. Dobra, cwaniaki, lecimy prosto przed siebie. Na szczęście ten obóz nie jest daleko od tutaj, widzę, że jakiegoś goblina cwaniaka, który musi zginąć. Oczywiście nie trafię, bo głaz, jo, jelenie, nie? Dobra, dziwny ten goblin, bo taki sam siedzi tutaj. Bęk, goblinie, dobra, chyba powinien spłonąć. Raczej nie powinniśmy sobie już zamartwić głowy, tak? Plus 25 doświadczenia, jo, pięknie. Zaraz wam powiem sucharka, tylko zjadę sobie, znaczy może nie zjadę, tylko wejdę na tą górkę. A, i tak w tamtą stronę. Cwaniaki. Pierwszy suchar będzie taki standardowy sucharek. Taki typowy, głupi suchar. Dlaczego prąd rządzi miastem? Bo posiada kontakty. Ha, ha, ha. Także taki dziwny suchar, ale teraz drugi, który mnie zabił. Co ma tata? Hakuna. <laughs> No ja nie mogę. To jest takie głupie, a mnie śmieszy. Tak, bardzo Robin wysublimowany żart. <laughs> Jezus. Bo wiecie, Hakuna Matata, nie? I takie ha, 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 cześć cię stworzę. Zaraz ci coś dziwnego w otwór włożę. Yeah. Nie no, musisz zginąć, bo mi stoisz na drodze. A w sumie, dobra, jeszcze te kulki ognia. A, wiem, ktoś chciał, żebym się nauczył błyskawicy, bo jest to standardowy czar, na którego nie muszę mieć jakichś specjalnych paktów podpisywanych z Beliarem ani z Innosem. I podobno bardzo fajny i polecał mi ktoś. Różni się od mojego bzyczka elektryczka tym, że jest mocniejszy. Okej, tu jest oczywiście grobowiec kolejny. Miejmy nadzieję, że tym razem jakoś uda się go zrobić szybko i bezboleśnie, bo niestety, jak sami doskonale wiecie, szkieletów masa.
Które robią krzywdę i no niestety musimy się z nimi męczyć, walcząc. No, takie dwa sucharki, mam nadzieję, że wam się spodobają sucharki. Okej, tak patrzę, czy nagrywa mi się, głos się nagrywa, kamerka się nagrywa. Przepraszam za roka na czole, mam nadzieję, że nie będzie go widać na kamerce, bo trochę nieładnie. Czy ja tutaj byłem? Tu jakieś szkielety już leżą plackiem. Wydaje mi się, że ja już tutaj kiedyś odwiedziłem ten grobowiec, ale może mi się wydaje. Chwila, czy ja do dobrego do grobowca poszedłem? Czy ja nie miałem zrobić tych dwóch północnych, a nie tych dwóch prawych? Sprawdzę, czy mam odpalony tutaj po prostu kamyczek. Czy ja nie robiłem tego grobowca w ostatnim odcinku? Bo coś mi się wydaje, że chyba robiłem. Tak, pali się, czyli już tu byliśmy. Pomyliłem grobowce. Świetnie. Stara skrzynia, tak. Piedestał już odpalony. Zobaczymy, czy coś się stanie, jeśli Bezi podejdzie jeszcze raz. Nie. Dobra, więc niestety pomyliłem grobowce. Jej, super. Czekajcie, ale to co, z północy nie ma już dojścia żadnego? Mapa świata? Z klanu Wilka? Nie będzie szybciej? A czy ja miałem na pewno robić te grobowce? Które ja grobowce miałem robić, cwaniaki? Jezus Maria, Robin lak mózgu. Nie, te dolne chyba robiłem. Te dwa górne chyba miałem zrobić, tak? Raczej tak. Chociaż nie. Kurde, zapomniałem, które grobowce były do zrobienia. No skoro ten zrobiłem, a wiecie co? Przebiegnijmy się do tego wyżej. Może dwa górne miałem zrobić? Nie, ja mówiłem coś o południowych grobowcach chyba. A zobaczymy z klanu Wilka, bo tam będzie bliżej do tego jednego. Czy stamtąd się uda? Klan Wilka, gdzie jest tutaj? Zobaczymy, czy te magiczne tamburyno zaprowadzi mnie na dobrą drogę, bo na razie dostałem jakiegoś zaćmy i nie pamiętam, które grobowce miałem robić. Mapa grobowców. No jesteśmy całkiem blisko grobowca. No mańkę, oczywiście niestety tam nie zajdziemy. Musimy przejść się tędy. Postaram się szybciutko to zrobić. I tyle. W sumie przydałby się również ten jakiś chram, czy jak to tam się ładnie, ładnie nazywa, bo byśmy mogli sprawdzić tą błyskawicę. Może to by też jakoś fajnie działało. No dobra, sprawdzę sobie po prostu ten grobowiec. Tylko teraz no, powinniśmy dobiec jakoś tędy. Szkoda, że kurde Bezi nie masz odporności na chłód. W sumie mógłbym założyć moją szatę, w której mam odporność na chłód. I wtedy będzie nam lepiej, a i tak nie potrzebuję w sumie nosić szaty Adanosa. Pobiegamy sobie w szacie maga ognia naszej starej. Po prostu z racji tego, że ma tą odporność na chłód, może nam się przydać. Dobra, po prostu pobiegnijmy sobie tędy. Bo nie pamiętam, które robiłem, a które nie. No, szlak by to trafił. W sumie w tej szacie chyba Bezi nawet wygląda trochę lepiej niż w tamtej. Może sobie zostawimy tą szatę, bo i tak nie dostajemy jakiegoś niesamowitego damage'u i nie potrzebujemy jakichś super wypaśnych szat, bo i tak sobie dobrze radzimy i w ogóle. Okej, tu jakiś troll zginął, tylko czy ja idę aby na pewno dobrze? Raczej tak, dobra. Łyknij się, Bezi. O, nie, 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 nie czaruj nic. W ogóle fajnie, fioletowy czar taki się zrobił. Oj, nie, dwie wódki. Dobra, Bezi sobie stwierdził, że strzeli sobie większego szota. Z dwóch flaszek wódki szoty robić. No, Bezi, litra na strzała wypijać to trzeba mieć, nie powiem, chyba nierówno pod sufitem buchaha, niż cokolwiek.
Innego. Czy tędy? Tak, raczej tędy. Tutaj raczej w lewo. A coś mi się wydaje, że już tutaj też byłem, ale może mi się źle wydaje i to by było fajne, gdyby mi się źle wydawało. Bo wtedy byśmy mieli grobowiec z głowy i by się okazało, że rzeczywiście to są te północne grobowce, które chciałem wykonać. Więc może jest nadzieja jeszcze na to, że jednak dzisiejszy odcinek nie będzie odcinkiem biegania i szukania. Czekajcie, czy to tam na dole jest ten grobowiec? God damn it. Nie mam pewności, ale jest bardzo możliwe. A czekajcie, jak przejdę na drugą stronę, to coś znajdę. Chwila, czy ja nie szukam jakiegoś... Ja tu już byłem. Tu już wilki zdechłe i w ogóle wszystko leży. Spróbujmy zjechać sobie na dół i zobaczymy. Oh my god. Czy ja muszę mieć takie problemy z pamięcią? Chyba muszę zacząć jeść orzeszki. Podobno orzeszki działają bardzo dobrze na pamięć, więc może to jednak mi pomoże, bo na razie to raczej bardzo prawilnie. Bezi, czy ty dasz radę zjechać? Dasz radę zjechać. Wierzę w twoje snowboardowy skill. Dobra, ładnie, ładnie Bezi. Jedziesz, malina, ciągniesz, firmowe paliwo, hehe. Okej, ale tamtego lodowego golema to się pozbędziemy jednak. Już z góry. Bo mi może krzywdę zrobić, jak zejdę na dół. Świetnie. A, tylko czy ty... Wątpię, żeby grobowiec był na dole, szczerze powiedziawszy. Okej, piękny ślizg Bezi. Właśnie tam na górze niby było. Nie, ja już tutaj byłem na bank. Tu jest ogr w ogóle, jelonki, wszystko, szablozęby. Dobra, w sumie mogę sobie wyczyścić teren. Kto bogatemu zabroni, nie? Maniorki mamy sporo, więc możemy walczyć. Okej, szabloząb powinien się spalić, ale chyba mu strzelę jeszcze kuleczkę właśnie. Teraz ogra. W sumie ogra to bym wolał zamrozić. Wtedy będę mógł go fajnie oklepać.
Nie w ten sposób.
Dawaj Bezi, w ten sposób się to robi. Bo inaczej możemy zginąć bardzo łatwo. O, dobra. Nie, chyba nie powinniśmy. Teraz bzyczek, elektryczek. Jeden z drugim. Dobra, fajnie. Chyba spokój będzie. No i tutaj, czy ja coś tutaj znajdę w tym miejscu? Raczej nie znajdę, ale się przebiegnijmy. Zajączki, jej! Poczekaj, czy tutaj nie jest przejście jakieś... Nie, no, wiadomo, że to jest ta rozpadlina, taka szczelina fajna. A czy tutaj nie będzie przejścia do któregoś obozu takiego sekretnego? O, nie pamiętam. Ale to na pewno nie tutaj jest nasz grobowiec, którego szukamy. Ale skoro już tu jestem, to czemu by nie pozwiedzać? Okej, tu jest przejście do czego? Klanu... Nie, na przełęcz tędy jest przejście. What the hell is going on? A, tam jest hełm w ogóle ukryty. Pokażę wam ten hełm. Jeśli chcecie łatwo zdobyć hełm, nawet nie musicie w sumie walczyć z tymi przeciwnikami. Tak na początek rozgrywki, jeśli idziecie do Nordmaru jako pierwsze miejsce i nie chcecie wydawać tony na hełm hajsu, to tutaj, pod klanem właśnie Wilka, w miejscu tym, tutaj przy tej górce, jest przybity hełm strzałami dwoma i to jest hełmik, zwyczajny hełm, lekki rogaty hełm, 14 przed ostrzami obrony. Niby nic, ale zawsze coś. No akurat tutaj chyba ma obniżoną tą wartość obrony. No widzicie, no. Teraz które to będzie? Kurde, byliśmy w tym, się okazuje. Byliśmy w... A może to dwa północne były, a nie południowe?
Ciężko mi stwierdzić, wiecie, kurde. Będzie odcinek z biegania po zadupiach jakiś. <laughs> Robinskateboard w poszukiwaniu ruin grobowców, znaczy się. No nie wiem. Przejdźmy się w takim razie w tamte miejsce, gdzie już byłem i tyle. Może mimo wszystko uda mi się cokolwiek znaleźć. No poza tym hełmem oczywiście dzisiaj. Raczej hełm mi odcinka nie uratuje, zwłaszcza że tak jakoś dziwnie, cicho, szaro, buro i ponuro. Dziwny ten Nordmar momentami. Jakoś tak. Nic się nie dzieje, muzyka jakaś taka cicha, jakieś tam tylko fujarki w tle lecą, nic ciekawego. A ja oczywiście zmęczony i sam nie wiem, co by do was tak naprawdę mówić, bo no nie ma o czym tutaj opowiadać, no kurde. Questy robię, jak widzicie, słabo, bo nie mogę znaleźć głupiego, kurde, grobowca, jednego z drugim. Dwa grobowce mi zostały. I oczywiście nie pamiętam, które. Wiem, że w ostatnim odcinku ustawiłem się w klanie Młota, bo stamtąd stwierdziłem, że będę miał najbliżej do tych dwóch grobowców, ale jak widzicie, sam siebie chyba okłamałem, bo tak naprawdę te grobowce jakoś kurde dziwnie. No czekajcie, zobaczymy, czy ten grobowiec, który tutaj będzie, to będzie ten grobowiec, którego ja szukam. Czy to nie jest ten grobowiec przypadkiem, przy którym byłem razem z tym takim typkiem, co mi pomagał? Czekajcie, no i tu powinien być grobowiec, tam jest grobowiec. Czekajcie, no to ja już tutaj byłem, kurde, to był ten cały ziomek. To ja już północny zrobiłem, to znaczy, że chyba muszę zrobić te południowe, tak? No możemy się przejść w sumie. Mapa świata, klan Młota, czy może z klasztoru ognia powinno być bliżej. Zabawa. Jezu! Robinskateboard! Tak bardzo. Gdzie jest klan ognia? Klan ognia, klan ognia, klan ognia. Do króla nie. Tu, dobra. Zobaczymy z klanu ognia. Po prostu pójdziemy. Sprawdzimy te dwa górne i tyle. 12 minut stracone na to, żeby sobie pobiegać i pozwiedzać. Bardzo prawilnie po prostu. Dobra, i magiczne tamburyno. O, czekajcie. Ale nie, bo to chyba od Beliara się dostaje tą błyskawicę. I nosie, w mym nosie. Światło, leczenie, uleczenie, nie. Wypędzenie zła, polecenie, przywołanie miecza, uleczenie innych, nie. Czyli u Beliarka chyba jest tam ten skill. W sumie można by było skoczyć się go nauczyć jeszcze przed naszą taką mini podróżą. Czekajcie, w sumie zrobimy to. Do klasztoru nie. Cape Dun. Tak? I pójdziemy się nauczyć po prostu tej błyskawicy. Z racji tego, że i tak mam punktów nauki całkiem sporo, nie mam na co ich wydawać, to możemy sobie zmarnować. Zawsze to jakiś nowy czar, który nam urozmaici trochę tutaj nasze bicie wszystkiego wkoło. Ui. Tylko oczywiście się musi wczytać nowy świat. O, jeszcze deszcz, świetnie. O nie, deszcz, ale ja mam tylko 256 megabajtów RAMu. Łohoho. Tak ten odnośnik. Kto pamięta ten, idziemy expić, ten oczywiście łapka w górę. Kurde, to była legenda YouTube'ów normalnie. Dobra, trucizna, terror, przenieść chorobę mgła. Nie.
Tutaj coś. Wow. Amnezja za krwi, przywołanie szkieletu, demona, podróż duszy. Wiecie co? Wziąłbym sobie przywołanie szkieletu tylko dlatego, że to jest kostek. I sami doskonale wiecie, że ja kostki bardzo lubię. A może demonik? Może upgrade'niemy sobie? Chodźcie, przywołanie demona.
Nie jestem na to gotów.
A, muszę szkieleta się. Dobra.
Nie jestem.
A, terror. Ue, to tyle punktów nauki to nie. Żądza krwi? Nie, to guzik. A nie, czekajcie. Chociaż tych czarów mogą chyba mnie nauczyć w Bakareszu ziomki, którzy uczą, chociaż nie wydaje mi się. No ale mniejsza, wiecie co? Dobra, już lećmy po prostu do klanu ognia i zróbmy te dwa grobowce. A czary będę się uczył po prostu później. Niestety na razie będziemy biegać z tym, co mamy. Tak naprawdę gra nie oferuje więcej czarów niż mamy aktualnie się nauczonych. W chramach już nie ma nic, co mogłoby być fajnego tak naprawdę. A jeśli chcemy mieć jakieś fajne czary, to niestety dopiero dostajemy je pod koniec gry, więc niby spoko, bo takie samo rozwiązanie w sumie było w poprzednich Gothicach, tylko że ono było rozwiązane w ten sposób, że gra była podzielona na kręgi, na przykład tam wiecie, pierwszy, drugi tam kręgi i tak dalej, więc no nie można było się na przykład nauczyć z kręgu szóstego czarów, gdy było się w pierwszym rozdziale, po prostu nikt nie chciał nas uczyć takich rzeczy w grze i to było takie fajnie zrobione. No a tutaj kurczę, no mamy dostęp tak naprawdę, a nie możemy nic z tym zrobić. Trochę gorzej to wypada, ale i tak nieźle. Dobra, czy w tym grobowcu byłem, czy nie? Mam nadzieję, że to jest grobowiec, w którym jeszcze nie byłem. Coś mi się wydaje, że tak będzie, że to były te północne grobowce. O siemano, o ile wilczków tutaj. O nie, bzyczek elektryczek, to nie miał być bzyczek, tylko kurde fala. Ło, patrzcie tych wilków ile. Czy ja w ogóle dam radę te wilki zabić? Jaka chmara po prostu wilków. Bezi? Dawaj, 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 kastuj. O, <laughs> co to w ogóle, jak to wyglądało, widzieliście? O Boże. Oj nie, jeszcze jakiś wilk. Jak to cudownie wyglądało, jakby ta skała tak wzięła, wybuchła tych wilków pełno z siebie i w ogóle jakieś dziwne rzeczy. What the hell, co to było? Wyglądało to bardzo dziwnie i tak mało smacznie. Nie wiem, skojarzyło mi się z jakimś dziwnym motywem. Bardzo nieprzyjemnym. Okej, co? Myślę, że znajdziemy gdzieś naszą tutaj... O, czy ja już tutaj byłem? Czemu tutaj wilki są umarłe? Wow, jeszcze więcej z umarłych wilków. Aha, tam jest obóz. O, coś czuję, że już tutaj mogłem być. Tak, byłem tutaj. Jest troll martwy. Więc chyba... Czekajcie. Tam dalej jest ten grobowiec za krzakami. Tu był ten grobowiec z tym. O matko, no jest oczywiście z tym cieniostworem, który zeżarł kamień. Ale bez sens, kurde no. To zgaduję, że tamten też. No czekajcie, to ja już byłem we wszystkich tych grobowcach, czy ja już w ogóle tutaj odpaliłem się totalnie? Rawiczki, wilczki, zgincie proszę. No nic, sprawdzimy po prostu w tym odcinku wszystkie grobowce, w których byłem. I wszystkie w tych, których nie byłem, się będzie trzeba udać w kolejnym odcinku i tyle. No co zrobić? Niestety Robin, pamięć krótka.
Zapomniał od ostatniego odcinka, widzicie, przez PGA tyle się zdążyło zdarzyć, że człowiek zapomina w ogóle o tym, co się działo w jego serii <laughs> na YouTubach. To jest straszna rzecz. Mówię wam, takie imprezy jak są gamingowe, jeszcze się znajduje pełno ludzi, znajomych i w ogóle to to jest szaleństwo. Ale nie było tak źle w sumie, znaczy wybawiłem się po prostu wybornie, naprawdę bardzo się cieszę, że pojechałem na PGA. Zwłaszcza dlatego, że właśnie poznałem pełno ludzi, pełno nowych znajomych tak naprawdę. Bardzo się z tego względu cieszę, że w końcu mi się udało poznać bardzo wielu ludzi. No i ogólnie rzecz biorąc, naprawdę fajnie zorganizowana imprezka, no co tu dużo mówić, naprawdę, naprawdę, naprawdę fajnie. Polecam, polecam. Jeśli ktoś lubi takie klimaty, jakieś IEM-y, tego typu sprawy, to na pewno wie, o czym mówię, bo to naprawdę fajne jest i polecam. Po prostu. <laughs> Co tu dużo będę mówić. Okej, musimy biec gdzieś w tamtą stronę, czyli zgaduję, że tutaj za skałą będziemy musieli lecieć w dół. Nie wydaje mi się, ale chyba to zrobimy. Czekajcie, orków słyszę. A może przejdziemy jednak górą i się nie ześlizguj Bezi na dół. Może się uda jakoś przepchać. Okej, ładnie. Może się nawet uda tutaj coś zrobić, to by było dobre. Nie chcę spadać na dół, ewentualnie jeśli zobaczę, że na dole rzeczywiście jest ten grobowiec, to wtedy. A tutaj sobie pochycam póki co. O, dobra, Bezi. Chyba jesteśmy na stałym lądzie całkiem fajnym. Można iść tędy. Okej, tak. Zgaduję, że nie trzeba było wcale schodzić na dół, więc dobrze. Pójdźmy górą, może znajdziemy co nieco. Zobaczymy, czy po prostu ten najbardziej oddalony na północ grobowiec był już przez nas odwiedzony. Bardzo możliwe w sumie. Kurczę, ta droga jakoś biegnie w bardzo dziwny sposób. Ona tam górą biegnie, czy dołem? Ogólnie tutaj jest bardzo duża skarpa, nie wiem, czy ja się przycisnę. Dobra, zróbmy save'a w ogóle, bo nie wiem, czy w ogóle robiłem w tym odcinku jeszcze. A szkoda by było stracić progres jakikolwiek. Wiadomo, no za dużo nie zrobiłem, jest 20 minuta, ja dalej biegam. O! Nie, chyba tutaj nie przeskoczę. To mi się nie wydaje realnym skokiem. Chociaż w sumie Bezi, jak się weźmiesz, zawziesz, to może przeskoczysz. Hyc! Bezi dał radę. Kurka rurka. Zwątpiłem przez chwilę w hycę Beziego. Przepraszam, już nawracam się. Bezi, piękne hyce oczywiście. Chociaż momentami czasami potrafisz dziwnego hyca odwalić, ale to taka norma. Czekajcie, czy ja muszę iść tam? No mniej więcej. Dobra. Póki biegniemy w dobrą stronę, jest nieźle, chociaż wydaje mi się, że już tam też byłem. Po prostu tak błądzę sobie w kółko. O Boże, jeszcze jestem taki zmęczony. A jeszcze oczywiście był wieczorny streamek, jak to ostatnio w zwyczaju mam robić. Streamki takie wieczorne. Raz na jakiś czas pamiętajcie wbić, jak widzicie, że streamuję, może coś akurat fajnego i wam się spodoba. Więc zachęcam do sprawdzania mojego Twitcha, bo tam czasami się jakieś fajne streamki odpalają, także fajne klimaty, fajni ludzie, na pewno warto wpaść i poznać kogoś nowego. Ja widzę pełno orków, którzy stoją w miejscu i dziwnie wyglądają. Mogę ich sobie oczywiście pokonać bez problemu.
Może akurat będzie gdzieś, przyda mi się ta walka. O, proszę bardzo, przywódca hordy jeszcze. Wow, fajne expy, trzeba przyznać. Okej, przywódca również już umarł. Teraz możemy sobie w spokoju tam zejść. Raczej nie powinno mi nic tu już dokuczać. No chyba, że siedzą w obozie. Tak, siedzą w obozie orkowie. Okej, z tego przywódcy hordy bym sobie wziął co nieco. Tam uleciał kawał drogi. I teraz... A, nie, grobowiec jest pilnowany przez orków. Dobrze, to jest jeden z tych grobowców, które chciałem odwiedzić. Ale to jest przedostatni grobowiec. Ja pamiętam, że brakowało nam dwóch, tak? Dwa grobowce podobno miałem jeszcze zrobić. Przynajmniej tak mi się wydaje. Okej, pokonajmy sobie tych orków, zróbmy porządek pod tym grobowcem, zróbmy ten grobowiec i miejmy już spokój. Oczywiście walka tym razem już będziemy sami walczyć, już nie będziemy mieli nikogo do pomocy, więc może być trudniej. Okej, szaman klanu, właśnie tego cwaniaka trzeba się jak najszybciej pozbyć, bo tam jest w ogóle dwóch szamanów. Więc by się... A, fajnie, że on się już zdążył uleczyć. Nie, naprawdę, świetnie gro. Dziękuję, że w ogóle dajesz mi jakiekolwiek szanse na walkę z tymi szamanami. O, za chwilę dostanę chyba strzałę. Albo kuszę. Kusza? Ej, był taki chyba youtuber Kusza. Albo mi się wydaje. Albo ktoś, kto nagrywał na YouTube i miał nick Kusza. Chyba był taki człowiek, nie? Coś mi się kojarzy. Okej, tam wojownicy klanu oczywiście do mnie strzelają z bełtów. Ten w ogóle jakoś dziwnie krzywo biegnie. Siema ziomek. Wow, skończyła mi się mana, to nie jest dobra informacja. Udamy się na skałę i sobie łykniemy miksturkę. Oczywiście dobrze, że orkowie nie potrafią chycać, bo byśmy mieli naprawdę duże problemy z walką. Jak widzicie, no Gothic 3 mógłby być o wiele lepiej dopracowany. No wiadomo, że orkowie mogą do mnie strzelać z kuszy, ale no to mimo wszystko to nie jest to samo co magia, nie? Jeśli koleś by mnie gonił cały czas tym tasakiem i skakałby za mną tam, gdzie ja skaczę i robiłby mniej więcej te same zwody, które ja robię, to naprawdę, no gra by była, wiecie, o wiele trudniejsza, bo jakby mnie gonił taki ork z tasakiem przez pół mapy, no to wiadomo, że byłoby mi ciężej cokolwiek zrobić, nie? A skoro po prostu ja sobie mogę od tak wskoczyć na jakąś skałę i zacząć ładować na nich ze skilli, no to trochę, wiecie, traci urok, nie? Trochę taka nierówna walka wtedy się wywiązuje. Okej, oczywiście tam dalej będą również orkowie albo szkielety. W sumie nie ma chyba kamienia tutaj, więc nie pamiętam. Wydaje mi się, że któryś z tych szamanów dwóch powinien mieć kamień. Może zdobyłem, ale nawet nie zauważyłem. To by było dobre info. Dobra, tutaj mamy kolejny grobowiec. Teraz nie będzie. Nie pamiętam, czy to był grobowiec. Nie pamiętam nazw za bardzo tych ziomków. I oczywiście wiadomo, no tutaj standardowo szkielety to fala płomieni, te sprawy. Masowa rzeź będzie. Chociaż widzę, że tym razem szkielety jakoś postanowiły się rozłączyć i wcale nie wybiegają na mnie wszystkie naraz. To może nawet lepiej. Się trochę więcej będzie działo. Jo! Jej! O! Akaszy! Dla klasztoru 25. 100, mam 100 w klasztorze. 25 do 20... Wow, nie przeczytałem. Kolejny poziom wiem, że na pewno mi wskoczył chyba. Który to już poziom? 55. Mam 70 punktów nauki. No i co ja mam z tym zrobić? Okej, Akaszy grobowiec znaleziony. Kasza Akasza. Właśnie tak myślałem, że to będzie któryś z tych takich bardziej ważnych grobowców. No i jak widzicie, Akasza znaleziony. Ale to chyba to już znaczy się, że to jest ostatni grobowiec?
Coś mi się nie wydaje, ale możliwe, że tak jest. Dobra, Akaszę wyciągniemy sobie z grobowca. Nie no, brakuje mi jednego grobowca z tego co pamiętam. Ale którego? Cholera, cwaniaki. Możecie mi napisać po prostu w komentarzach, jeśli pamiętacie, które grobowce miałem odwiedzić i które te grobowce były do zrobienia. Ale coś, kurde, mi się wydaje, że skoro dostałem doświadczenie i te sprawy, zobaczymy, co się stanie, jak odpalę ostatni pierścień Adanosa. Jest! Odszukaj święty pierścień i znajdź 5 artefaktów. Mamy wszystkie artefakty, możemy kończyć grę, cwaniaki. Nawet w tym odcinku mógłbym pójść i skończyć grę. Jak się z tym widzicie? Ja raczej słabo. Ej, teraz o tym pomyślałem, to zrobiło mi się smutno, ale tak naprawdę nieprzyjemne uczucie. Bo mimo wszystko może nie jest to najbardziej udana moja seria na YouTube. Wiem, że wielu z was o wiele bardziej woli stare odcinki Zagrajmy moje i tak dalej. Jakieś Gotiki 2 Noc Kruka, jakieś tam Gothica 3 takiego podstawowego, bez właśnie modów i tak dalej, ale stwierdzam, że ta seria Gothic 3 właśnie z dodatkami, z tymi wszystkimi content modami, quest packami naprawdę jest fajna i podoba mi się. Dobrze mi się ją nagrywa po prostu. Chociaż ktoś napisał mi, że podczas instalacji Content moda chyba nie wybrałem opcji tego, zmiany graficznej. Podobno o wiele bardziej ta gra jest zmieniona, jeśli się coś tam wybierze. No niestety nie wiedziałem do końca, co wybierać podczas instalacji, bo tych opcji było naprawdę sporo. No i przez to po prostu prawdopodobnie mam taką wersję trochę bardziej okrojoną tego Content moda. Chociaż są wszystkie rzeczy, które powinny być w tym Content modzie, także nieźle. Ale podobno graficznie gra mogła wyglądać trochę też inaczej, więc no. Tutaj w ogóle bardzo mało tych szkieletów. Chyba ze względu na to, że orków więcej dali, to szkieletów tutaj już nie dawali. Oczywiście jest jakaś ciężka skrzyneczka, którą otwieram. A no i wiadomo, muszę sprawdzić sobie, jakie zadania zostały dodane do Quest Packa, żeby móc wam jak najwięcej tego Quest Packa pokazać. O, Inkwizytor, wow. No niestety w ciężkich skrzyniach mamy super locik, a w starych niestety nic, totalnie. Szkoda, bo jeszcze podobno mi zostało około 5 skrzyń, dopiero się zaczną pojawić mi kostury w starych skrzyniach, więc będzie chyba trzeba zrobić polowanie na stare skrzyneczki w którymś odcinku, takim większy odcinek właśnie ze skrzyneczkami. No i co? Dobra, tu chyba już nic więcej nie znajdę. Skarb jest... A, czekajcie, jeszcze nie odpaliłem tego runicznego piedestału. Nie wiem, czy mi się uda odpalić go, czy nie, ale wiem, że zdobyłem ostatni z
A oto Akasza.
Auto Akasza.
Jest tu otwór, w który można włożyć kamień.
Akasza Kasza, kamień przodków Akaszy. No i co, nie mam tego kamienia? Serio, Bezi? Dobra, gdzie jest Akaszy ten? Nie pamiętam, gdzie jest Akaszy kamyczek. Czy on nie będzie gdzieś tutaj przy grobowcu? Chyba powinien być gdzieś w okolicy grobowca, skoro trzeba go włożyć. W Akaszy niestety go nie było. A właściwie, czekajcie, ja dostałem pierścień Adanosa? Nie, pierścień Adanosa już miałem. A nie, jest drugi oczywiście, no tak. W sumie mógłbym go sobie założyć ze względu na tą manę dodatkową. Jak widzicie, 100 many, dwa pierścionki, korona i szata. A kostura przypadkiem nie było Adanosa? Nie, kostury to są te, kostury to są wiadomo Te takie rządzące światem, że tak powiem. Czy się boskie artefakty, coś w tym stylu. Wow, ktoś do mnie pisze coś na Facebookach. Jest w ogóle 30 po północy. Jestem taki padnięty. A i w ogóle szukam pracy i Robin znowu biedny człowiek musi sobie znaleźć pracę. Ua. Fajnie jakby było coś takiego, że człowiek nagrywa odcinki i za to dostaje pieniążki. Ahaha. Tak, te YouTube. O, cześć orku w ogóle, co ty robisz tutaj? Wszyscy zginęli, tylko nie ty. Dobra, umieraj, dzięki. Świetnie, w ogóle bardzo ładnie mi gra zaczęła chodzić, nie wiem, co się stało. Na szczęście działa, więc dobrze. Woda, bełty, orkowa kusza, wszystko jest. Niestety się okazuje, że chyba jednak będę musiał znaleźć kamień Akaszy gdzieś indziej. Czekajcie, ale kurczę, gdzie ten kamień mógł być? Coś mi się wydaje, że nie wiem. Gdzie mógł być kamień Akaszy? Nie pamiętam, mam laga mózgu po prostu. Czekajcie, a dostałem questa, może tam coś więcej się dowiem. Dla klasztoru to było? Tak, kamień przodków. O, to kasza. Jest tu otwór, który można włożyć kamień. Może po prostu do klasztoru się skoczymy. Ale wiecie co? Myślę, że zakończę po prostu już odcinek. Jestem trochę zmęczony, chciałbym wcześniej skończyć, ale jest 27 minut i 40 sekund goticzka, nawet więcej pewnie. Więc po prostu skończymy odcinek tutaj. Ja sobie sprawdzę, gdzie jest kamyczek Akaszy i wtedy tu sobie przyjdziemy. Więc mamy wszystkie artefakty Adanosa, więc już tak naprawdę jesteśmy bardzo blisko ukończenia gry. Oczywiście nie ukończymy jej jeszcze teraz. Chciałbym jeszcze sprawdzić sobie zadania z Quest Packa, jakie są do wykonania. I chciałbym oczywiście pobić troszeczkę buntowników, skoro mam być złym Bezim i przejść już ostateczną taką metamorfozę właśnie Beziego w tego mrocznego, złego Beziego, który zniszczy wszystkich i zakończymy po prostu po stronie Beliara, tak jakby naszą serię. No i tyle. Mam nadzieję, że odcinek mimo wszystko, że byłem zaspany, wam się spodobał. Mówi Robinskateboard oczywiście. Pamiętajcie zostawić łapy w górę i komentarz pod odcinkiem i zobaczymy się w kolejnym odcinku. Na pewno będę o wiele bardziej wyspany i o wiele bardziej rześki i w ogóle śmieszny i w ogóle zrobiony na cacy. Więc trzymajcie się, dobranoc albo miłego dnia. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa pa.